Moja historia zaczęła się od Silent Night, pokochałam, które pokochałam plasterki miłością bezbrzeżną, ponieważ zaczęłam spać. Zaczęłam spać ja, zaczął spać mój mąż, który, który miał problemy z zasypianiem. Yy, następnie kupiłam całą resztę, gdzie nie działo się nic. Wszyscy opowiadali różne dziwne historie, ja nie czułam nic. Po detoksie nic, no i tak dalej. Um, ale zadziała się historia narciarska. Zadziała się historia narciarska, a wiadomo, jak kobiety jeżdżą raz w roku na nartach, ewentualnie dwa, więc generalnie tak za bardzo sobie nie dają rady z tą, z tą jazdą, a ja przez cały tydzień szusowałam od dziesiątej rano do szesnastej non-stop i bez przerwy. No i tak się zastanawialiśmy potem z mężem, co było powodem tej naszej takiej dobrej energii i tych, tej wydolności. No i stwierdziliśmy, że może te energetyki. Ale to e, opowiadałam oczywiście potem przyjaciołom, przyjaciółkom. Stwierdziłam po, po pierwszym spotkaniu z Alem i z Krzysiem, że e, po prostu wszyscy ludzie na świecie muszą się oklejać plastrami. I jak tylko wracałam z, z tej pierwszej, z tego pierwszego naszego spotkania, dzwoniłam do mojej córki, która już była w ciąży wtedy tam w którymś tam miesiącu, chyba w połowie mniej więcej. Nie, nie bój się porodu, mamusia ci pomoże. <laughs> Największy efekt właśnie mam, mam, przy tych, mam przy tych Silent Nightach. Um, ale oczywiście cała moja rodzina. No zresztą widać tutaj dzisiaj ból gardła, tak, już którego nie ma. Um, moja córka ciężarna um, dwa miesiące przed porodem oklejała się aeonem, spała dobrze, bez, bo miała bardzo częste skurcze, spała bardzo dobrze przy, w nocy, maleńka spała w brzuszku, też nie dawała jej popalić.
A przed Aeonem było gorzej, tak?
A przed aeonem nie spała, w ogóle nie spała, dlatego że, no, dlatego, że się mała kręciła bardzo mocno, dostawała skurczy przez to.
Nie
A potem to jak się... Teraz już jak się urodziły te nasze, bo już od tej pory już mamy dwie, ja mam dwie wnuczki, więc kleimy rzeczywiście intuicyjnie, bo ta starsza wnuczka ma jakąś alergię pokarmową i no ze względu na to, że jest za mała, żeby jeszcze zrobić jakiekolwiek badania, więc jak tylko niania nakarmi czymś tam albo coś rzeczywiście zje w domu nie takiego i widzę już pod kolankami, że zaczerwienione ma, no to więc już od razu jedzie karnozyna, glutation i to jest rzeczywiście, to jest pięć minut po prostu Czasu i znika, nie? Zaczerwienienie, także i swędzenie, jak jest niedobra, to Aeon jest na siódmy krąg i po chwili jest po prostu <laughs> spokój. Także mamy na nią też troszeczkę takiego, tak, taki sposób. No i właśnie dzisiaj dostałam M M S-a od mojej, od mojej córki, ponieważ nasza najmłodsza wnuczka, która ma półtora miesiąca, dostałam zdjęcie, że ma już glutation przyklejony pod pępuszkiem, bo się przygotowujemy do szczepionki. Przy, przy, przy tym pierwszym porodzie właśnie było dosyć ciężko, dlatego, dlatego jak tylko się dowiedziałam właśnie o tych plastrach przeciwbólowych i przy, przy szkoleniu tutaj, nie, że tam dziewczyny, dziewczyna rodziła bez bóli, więc y, y, uspokajałam córkę, bo rzeczywiście miała bardzo silne bóle y, krzyżowe i bardzo długo, bo miała półtora doby, nie? Także przy tym drugim porodzie już właśnie miała klejone ice wave'y pod stopy, ice wave'y na nerkę trzy, e, oczywiście Aeon na, na kark i mówiła mi podczas porodu, że sam poród przebiega, znaczy sam ten, ten, to, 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 ten czas do samego porodu przebiega dużo, tak spokojniej, dużo lepiej niż ten poprzedni.
I ból, bóle skurczowe były?
Bóle skurczowe były, ale ból, bóli partych nie było w ogóle. Bóli partych nie było, no także tam <laughs> był tak. Nie zakłóciło przebiegu porodu, bo y, pani doktor była przy całym porodzie, także widziała, że już ten, ten poród się zaczyna, także już mówiła, kiedy ma przejść i tak dalej, nie? Moja córka przyjechała na poród, y, znaczy przyjechała do porodu. Y, wszystkie jej rzeczy musiały być zdeponowane w szafce na kluczyk. Y, I, no i, i, i przyje, znaczy poszła na, na tą salę porodową, ale przypomniała sobie, że zapomniała plastrów, a ja byłam w trakcie jazdy dopiero do niej. No i mówi, musi wrócić. I mówi do tej pani pielęgniarki, że przepraszam bardzo, ale zapomniała czegoś. Ale czego? Mówi, ja ci przyniosę, nie? Ona mówi, no, no ja pójdę, ja sobie wezmę. No i jak przyniosła te plastry i zaczęła tam się oklejać, to pani mówi, ale co to jest? No takie plasterki przeciwbólowe. Ale to kto to zalecił? No i cała się zrobiła afera w całym szpitalu, bo y, trzeba było napisać oświadczenie, że to jest wbrew zaleceniom lekarza. No i córka podpisała, no bo co? Mama przyjechała, pani, y, pani doktor oczywiście, znaczy, przepraszam, nie pani, tylko wcześniej był pan doktor. Skąd pani to ma? Dlaczego tak pani to, tego używa? Ja, <laughs> ja mówię, no używam, no bo działa, no więc jakie wytłumaczenie inne, nie? W każdym razie po porodzie córcia moja sobie kleiła glutation i, i karnozynę, żeby szybciej się zagoiły, nie? Te wszystkie jakieś tam... No i super.
Do mojej córki przyjechała e, przyjaciółka, dwudziestopięcioletnia dziewczyna, która ma bardzo silne e, bóle menstruacyjne. I przy tych bólach menstruacyjnych e, bierze ketonal setkę, które już nie pomagają, ale bierze no, z racji tego, że po prostu już przyzwyczajona jest do tych środków przeciwbólowych i no, jak już przychodzi ta miesiączka, to bierze ten, ten ketonal setkę. No i przyje, przyjechała akurat, nie miała ze sobą, nie miała ze sobą, czy, czy właśnie jej nie pomagało i córka do mnie dzwoni, mówi: mamuś, powiedz mi, co ja mam zrobić, nie? No to ice wave'y, tak, pod stopy, karnozynka i ból przeszedł. I na drugi dzień było: Pani Asiu, co to jest za magia? <laughs> Moja przyjaciółka y, bardzo sceptycznie podchodziła do tego typu y, no, lecz, no, leczenia, jakiegoś tam wspomagania się. Y, ale któregoś razu y, przyjechaliśmy do niej i bardzo bolał ją bark. No więc my z racji tego, że spaliśmy tam u niej, z mężem popatrzyliśmy na siebie, aha, no to ja mówię, plastry są tam i tam. Przy, przykleiliśmy jej na przestrzał, tak, pierwszy, pierwszy moment, żeby zobaczyć, jak to zadziała. No i w pewnym momencie tak mówię, a bo ja nie mogę podnosić ręki, nie mogę podnosić. I, i rozmawialiśmy i po jakimś czasie, no, no oczywiście dostała wody, i po jakimś czasie coś opowiada i, i tak, o matko, <laughs> że jednak coś się zadziało. Zostawiliśmy jej kilka kompletów, bo mieliśmy się spotkać za jakiś czas. Zostawiliśmy jej do tego, do końca tego czasu kilka kompletów Ice Wave'ów i jak przyjechała, nie daliśmy jej na dzień, na który miała, w który miała do nas przyjechać. I przyjechała po prostu z wielkimi, rozszerzonymi oczami, mówi: szybko mnie oklejajcie, mówi, bo ja już nie wytrzymam, ja już liczyłam godziny do, do przyjazdu do was. No i oczywiście okleiliśmy ją, wszystko było w porządku, ale na drugi dzień jak wyjeżdżała, Dorocia moja jest taka, troszeczkę ją tam stawy bolą i taka, nie? I zanim się rozrusza, no to chwila czasu musi minąć. No i w pewnym momencie już się tam żegnamy, wstaje i tak właśnie zaczyna wstawać i tak o, zaczyna stękać. Ja mówię, cho, cho, chodź no tutaj, chodź no tutaj. Przyjęła, przykleiłam jej aon, ja mówię, dobrze, teraz możesz jechać do domu. Dzwoni do mnie po jakimś czasie i mówi, słuchaj, po kilku godzinach od momentu, kiedy ten aon został naklejony, mówi, jej organizm zrobił coś takiego. I mówi, poszła do toalety i mówi, tyle wysiusiała z siebie e, e, czegoś tam, tak? <laughs> Wytniesz? E, że po prostu mówi, co, co, ty, co ty ze mną zrobiłaś? Ja mówię, no nakleiłam taki antystresowy jakiś tam, nie, plasterek. No i trzeba co było zrobić? Zrobić zamówienie, nie? <laughs> I teraz, i teraz właśnie ta moja przyjaciółka po prostu też okleja wszystkich. E, oklejaliśmy też właśnie, dzwoniliśmy do Remika, bo był problem. E, mój chrześniak, e, zadzwoniła właśnie ta moja przyjaciółka, że ma jelitówkę. Mówi, Asia, pomóż. I ja mówię, <laughs> co ja mam zrobić? No bo, bo to było jakieś początki. No i też właśnie za pomocą Remika, Remik pewnie Krzysia, nie? No naklejaliśmy i też no niesamowite efekty, bo no dosłownie chwila, moment i było po wszystkim, także